Szanujesz naszych obyczajów, ty i Rozszarpać go!
Hjalmar, możesz?
Ach, przejuchy. Weź zobacz, czy mam wszystkie zęby.
Większość. Nieźle cię urządzili.
Co się śmiejesz? Tobie też by naklepali.
Śmiem wątpić.
Ta? To co powiesz na zakład? Jak położysz któregoś z wildkarli, dostaniesz mój miecz. A jeśli skończysz jak ja, żegnasz się ze swoim.
Stoi. Możesz mi już zapakować ten miecz.
Nie dziel skóry na niedźwiedziu, wilku.
Podobno chcecie się mierzyć na pięści.
Mierzyć? Nie, nam nikt nie dorówna.
Chcemy bić, aż nasze ręce będą czerwone od krwi.
Przejdźmy do rzeczy.
Chętnie. Zmiażdżę ci pysk.
Niby wiedźmina bijesz się jak panna. Zejdź mi z oczu, przybłędo!
No, bez miecza taki twardy nie jesteś. Tym bardziej szkoda, żeś go właśnie przegrał.
Masz, niech ci służy.
Ha! Nie mogę się doczekać, aż będę mógł sprawdzić wiedźmińskie ostrze w boju.